W Fundacji Helsińskiej zajmujemy się tematem mediów przy wykorzystaniu różnych narzędzi, od bezpośredniego wsparcia dziennikarzy, dziennikarek w ich postępowaniach sądowych, litygacji strategicznej, analiz prawnych, ale też w pewnym zakresie badaniami. I właśnie o dwóch badaniach, raczej dwóch grupach badań prowadzonych w Fundacji chciałbym Państwu dzisiaj opowiedzieć. Po pierwsze są to monitoringi mowy nienawiści w internecie, a po drugie niedawno rozpoczęte badanie sytuacji w mediach regionalnych wydawanych przez Polska Press. Zacznę od wątku mediów Polska Press i jemu chciałbym poświęcić większą część czasu wystąpienia. Impulsem do przyjrzenia się bliżej sytuacji mediów Polska Press były takie trzy zasadnicze okoliczności. Po pierwsze, poczucie pewnej luki informacyjnej powiększającej się wraz z upływem czasu od ogłoszenia tej transakcji. Luki polegającej na tym, że po takim początkowym dużym zainteresowaniu tymi wydarzeniami znajdujemy się w sytuacji, w której brakuje właściwie takich bliższych i bardziej usystematyzowanych informacji, co dzieje się w mediach wydawanych przez Polska Press. Minęło już 22 miesiące. By przypomnieć to kalendarium, grudzień 20 roku to jest ogłoszenie planów zakupu, marzec 21 to jest finalizacja transakcji, nastąpiła zmiana zarządu i gdzieś przełom kwietnia i maja to jest wymiana redaktorów naczelnych się rozpoczęła, w czerwcu już większość było wymienionych. Ale co dalej? Jakby kiedy już opadł ten kurz takich pierwszych zmian u góry, mieliśmy poczucie, że brakuje trochę informacji, co dzieje się bezpośrednio w redakcjach. Mimo bardzo dużego znaczenia tego sektora mediów, o czym dzisiaj częściowo było już mowa, na czym warto się mimo wszystko chwilę zatrzymać i przypomnieć, że Polska Press wydaje 20 dzienników regionalnych, blisko 120 tygodników lokalnych, ma ponad 500 witryn online w każdym województwie poza warmińsko-mazurskim i dociera, to jak słyszeliśmy, sporne, ale do około 18 milionów internautów, na około łącznie 28 milionów internautów w ogóle w Polsce, więc to jest naprawdę istotna część. Jeśli chodzi o drukowane dzienniki, to według ostatnich danych z 20 roku, więc prawdopodobnie ta liczba jest nieco mniejsza, ale po dzienniki tego wydawcy sięgało co najmniej raz w tygodniu około 40% wszystkich czytelników drukowanych dzienników w kraju. Więc choć nakład poszczególnych tytułów Polska Press nie zawsze wygląda bardzo imponująco, zwłaszcza kiedy porównujemy je z tym poczyteczniejszymi, tym największymi i ogólnopolskimi dziennikami, to sumowanie już tych poszczególnych tytułów oczywiście pokazuje, że to jest bardzo istotny sektor mediów. I wreszcie trzecim, być może najważniejszym impulsem do przyjrzenia się bliżej sytuacji była chęć przyjrzenia się bliżej skutkom tak szczególnego oddziaływania państwa na media, jakim jest zakup prywatnego medium przez podmiot kontrolowany przez państwo. Był to pewien nowy instrument w repertuarze tego, co coraz częściej nazywa się procesem zawłaszczania mediów, media capture, który składa się z kilku instrumentów, o których dzisiaj częściowo była mowa, czyli po pierwsze zawłaszczanie organów regulacyjnych, po drugie zawłaszczanie mediów publicznych, czego widzieliśmy skutki tutaj, wykorzystywanie finansowych środków publicznych do nagradzania i karania mediów, czego dotyczyła bezpośrednio prezentacja profesora Kowalskiego, i właśnie przejęcia własnościowe mediów prywatnych, który był ostatnim krokiem. Teraz już w Polsce możemy powiedzieć, że no, wszystkie cztery typy zawłaszczania mediów znajdują swój przykład w Polsce. Oczywiście takim modelem również bliskim temu typowi idealnemu są Węgry, gdzie wykorzystanie tych czterech instrumentów doprowadziło do zawłaszczenia około 80% rynku medialnego, jeśli chodzi o te media społeczno-polityczne. I mieliśmy poczucie, że to czwarty instrument, mimo że takiej swojej pewnej spektakularności, jeśli chodzi o przejęcie prywatnego medium, jest wciąż słabo rozpoznany, jeśli chodzi o takie bieżące skutki tego, co się dzieje i z już tak przejętym medium. Istnieje więc szereg powodów, by się temu przyjrzeć. Nasze badania wspierane przez Fundusz Obywatelski imienia Henryka Wujca, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, rozpoczęliśmy niedawno. Badanie opiera się na przeprowadzeniu z jednej strony 20 wywiadów z dziennikarzami, dziennikarkami mediów Polska Press i szerszej analizie danych zastanych, częściowo w oparciu o media branżowe i inne doniesienia, które docierają do mediów. Interesują nas kwestie szeroko rozumianej organizacji pracy redakcyjnej, relacje z zewnętrznymi interesariuszami, również reklamodawcami, warunki zatrudnienia i zmiany kadrowe. I co istotne, oczywiście interesuje nas to w takiej perspektywie kilkuletniej, czyli zarówno kilka lat przed przejęciem i obecnie już, kiedy zbliżamy się do drugiego roku. Tak jak wspomniałem, badania rozpoczęliśmy dopiero niedawno, więc z częścią wniosków chciałbym się wstrzymać, kiedy będziemy mieli więcej danych bezpośrednio, zwłaszcza z wywiadów. Na razie mamy pewne poszczególne informacje, które chcielibyśmy może potwierdzić szerzej, ale już teraz także na podstawie danych zastanych mogę powiedzieć o takich trzech wstępnych obserwacjach. Po pierwsze, zgodnie z przewidywaniami po zmianie właściciela nastąpiły niemałe zmiany kadrowe. Jak słyszeliśmy, wymieniono 14 z 15 redaktorów naczelnych dzienników To nastąpiło, oczywiście był pierwszym krokiem. Co do dziennikarzy, dziennikarek, skala tych zmian różni się w poszczególnych tytułach. Opierając się na razie na informacjach publikowanych tylko w mediach branżowych, licząc to, jesteśmy jeszcze w trakcie, zidentyfikowaliśmy już z imienia i nazwiska ponad 60 osób, o których pisały media, że odeszły z mediów Polska Press. Myślę, że ta liczba jest i większa, jeśli chodzi o dane dostępne publicznie, i oczywiście realnie jest dużo większa, ponieważ no, nie każde odejście jest opisywane w mediach. Przy czym tutaj używam celowo no, pojęcia odejście, ponieważ zdecydowana większość przypadków, które znamy, to odejścia inicjowane bądź przez samych dziennikarzy, dziennikarki, bądź dokonywane za porozumieniem stron. Tak było chociażby w przypadku redaktorów naczelnych. Dotychczas zidentyfikowaliśmy tylko poszczególne przypadki no, zerwania współpracy z inicjatywy redaktorów naczelnych, pracodawców. By podać jeden przykład, dość szybko taką przypadkiem było zakończenie współpracy z felietonistą rzeszowskiej Gazety Codziennej Nowiny, redaktorem Janem Miszczakiem, który popełnił ten faux pas i ironicznie skomentował w swoim felietonie przejęcie mediów Polska Press. I zupełnie oficjalnym powodem zerwania współpracy było podważenie zaufania do redakcji przez treść tego felietonu. Ale takich przypadków jest jeszcze kilka, o których wiemy teraz, ale jest to mniejszość. Zazwyczaj są to jednak zmiany kadrowe polegające na, wychodzące od samych dziennikarzy, dziennikarek. Być może jednym z powodów takiego, a nie innego charakteru tych zmian kadrowych jest z jednej strony niełatwa sytuacja na lokalnych rynkach zawodowych dla dziennikarzy, dla których no, ryzyko zwolnienia z mediów Polska Press często oznacza po prostu pożegnanie się z zawodem dziennikarza, dziennikarki. A drugim powodem może być stosowanie przez pracodawców innych środków niż te najbardziej drastyczne, jakim jest zwolnienie z redakcji. Wcześniej wszak można no, odmawiać przez dłuższy czas publikacji, słyszeliśmy o takim przypadku, odsuwać od pracy nad pewnymi tematami, sugerować pewne inne tematy. Jest taki cały repertuar większych środków, który nie wymaga takiego najbardziej spektakularnego zwolnienia, a który pozwala również no, kierować odpowiednio linią programową. I wątek ten wiąże się z drugą kwestią, którą chciałem powiedzieć, czyli kwestią ingerencji redaktorskich dotyczących tematów istotnych dla obecnej władzy. Informacje o poszczególnych takich przypadkach ingerencji również przedostają się do mediów. No możemy przypuszczać, że jest to ten wierzchołek góry lodowej tego, co się dzieje realnie.
Znowu pewnym przykładem jest chociażby nakaz usunięcia felietonu z toruńskich Nowości, felietonu krytykującego jednostronną narrację TVP w czasie wyborów w Rzeszowie, więc to jest interesujący też wątek pewnego wzajemnego popierania się tych dwóch sektorów mediów. Redaktor naczelny zadzwonił już po składzie gazety, kiedy miała być wysłana do druku, nakazując usunięcie tego felietonu właśnie z uwagi na ten temat. Było to tłumaczone tym, że gazeta powinna trzymać się tematów środka i zajmować się tematami lokalnymi, a to jest Toruń, a Rzeszów jest daleko. Tych przypadków jest więcej, bo to chociażby mail od zastępcy naczelnego Głosu Wielkopolskiego instruujący, jak pisać o protestach w sprawie Lex TVN, usunięcie z krakowskiego Dziennika Polskiego wywiadu z ekonomistą krytykującym Polski Ład po opublikowaniu.
Tak.
Tylko właśnie, te i podobne historie należą do tej grupy ingerencji, o której pewnie Państwo być może częściowo słyszeli, bo przedostają się do mediów, ale jest to tylko zapewne fragment rzeczywistości tego, co się odbywa. To jest coś, co też potwierdzają pierwsze wywiady z dziennikarzami, dziennikarkami, które przeprowadzamy. I często tego rodzaju ingerencje mają mniej spektakularny charakter niż telefon w ostatniej chwili prawie że do drukarni i nakaz usunięcia już opublikowanego wywiadu, a raczej takie codzienne sugestie, by to może nie puszczać, puścić to dalej, albo właśnie konsekwentne odmawianie.
Pojawia się mechanizm autocenzury.
Tak jest.
Osobom o siwych włosach znanej doskonale z praktyki PRL-u. No.
Tak jest.
Dziennikarz doskonale wie, o czym powinien pisać. Koniec. Nie trzeba go instruować.
To prawda. Plus są pewne przypadki, kiedy dziennikarze odmawiają zajęcia pewnego tematu z uwagi na nierzetelność. Niestety potem widać, że ten temat podjął inny dziennikarz, więc są tego rodzaju mechanizmy. I chciałbym zasygnalizować jeszcze trzeci, ostatni wątek związany z przejęciem Polska Press, o którym chyba mniej się mówi trochę w dyskusji. W listopadzie 20 roku Orlen, jak Państwo pamiętają, zakupił Ruch, czyli drugi największy dystrybutor prasy w Polsce, kontrolujący około 1/4 rynku prasy.
I bankruta zresztą.
Tak jest. Było więc nawet przyjęte z taką wręcz pewną ulgą, że być może właśnie nie doprowadzi się do upadku, więc ten odbiór tej transakcji był mieszany wśród wydawców. Ryzyko wykorzystania przez jednego właściciela tak zwanych wertykalnych powiązań, czyli powiązań między podmiotami działającymi na różnych szczeblach, w tym przypadku szczeblu dystrybucji prasy i szczeblu wydawania prasy, był oczywiście podnoszony Przez różne podmioty zaangażowane w no, proces kontroli tej decyzji. Niestety, jak Państwo wiedzą, prezes UOKiK i potem Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumenta pozostał głuchy na tego rodzaju obawy, ale po upływie właśnie już tych kilkudziesięciu miesięcy niestety widzimy pewne sygnały potwierdzenia tego rodzaju ryzyk. Przykład. Ruch odmówił kolportażu nowo powstałego dziennika, tygodnika Zawsze Pomorze, stworzonego przez byłych dziennikarzy Polska Press, konkretnie Dziennika Bałtyckiego, tłumacząc, że tytuł nie rokuje optymalnej sprzedaży. Brzmi to właściwie rynkowo, racjonalnie i z jakiegoś powodu inni duży dystrybutorzy prasy nie widzieli tego ryzyka i zgodzili się na dystrybucję, podpisali umowy. Przy czym niestety no, jest to mimo jakby podpisania umów z innymi kolporterami, jest to znaczący cios dla nowego tygodnika, ponieważ akurat na Pomorzu, jak podaje naczelny tego tygodnika, Ruch ma najbardziej rozwiniętą sieć dystrybucji. Inny przykład to wypowiadanie umów kolportażu z lokalnymi, małymi, niezależnymi wydawcami i nakładanie ich dodatkowych opłat. Ostatecznie do tych wycofano się z wypowiadania tych umów i przygotowano nowe umowy z wyższymi już marżami za dystrybucję, ale wydawcy komentowali ten ruch, no, nomen omen ruch, to działanie jako prawdopodobnie motywowane jednak konkurowaniem na zbliżonych rynkach, które częściowo się zazębiają, czyli właśnie lokalni wydawcy i media Polska Press, które...
Właśnie koncentracja pionowa.
Tak jest. Podaję te dwa przykłady, by podkreślić, że możliwość oddziaływania przez państwo na rynek medialny via Orlen nie ogranicza się tylko do tego, co ukazuje się w mediach Polska Press, ale no właśnie sięga dalej przez te powiązania wertykalne, które były zgłaszane i które niestety się potwierdzają. I myślę, że będziemy o takich przypadkach słyszeć jeszcze więcej. I krótko teraz chciałbym jeszcze wspomnieć o tym drugim wątku, który już wzbudził zainteresowanie jako temat w pierwszej części panelu, czyli o monitoringach mowy nienawiści prowadzonych w Fundacji Helsińskiej od 18 roku, najpierw pod kierownictwem Agnieszki Mikulskiej-Żol, obecnie pod kierownictwem Ady Tymińskiej. Badania te koncentrują się przede wszystkim na wątkach migracji i uchodźstwa. Wybór właśnie tych tematów oryginalnie wynikał z doświadczenia wyborów z 15 roku, kiedy, jak Państwo pamiętają, był to bardzo istotny temat kampanii wraz z silną obecnością ksenofobicznej mowy nienawiści. Monitoring był prowadzony Przed wyborami samorządowymi w 2018 roku, w pewnej formie przed wyborami w 2019 roku do parlamentu i Europarlamentu, choć tam były bardziej kwestie dezinformacji na pierwszym planie. I wreszcie ostatnie badanie było prowadzone nie w związku z wyborami, ale no, w dość szczególnym czasie, jeśli chodzi o temat migracji i uchodźstwa, bo od sierpnia 2021 roku do maja 2022 roku, czyli czas obejmujący zarówno kryzys humanitarny na granicy polsko-białoruskiej i już czas po pełnej inwazji Rosji na Ukrainę. Interesującym aspektem tego badania w kontekście też dyskusji w pierwszej części naszego seminarium jest to, że do badania wykorzystane są narzędzia częściowo zautomatyzowanego monitoringu. Treści pojawiające się w mediach społecznościowych są selekcjonowane automatycznie za pomocą słów kluczy. I potem już te wyselekcjonowane treści są analizowane przez zaangażowanych w projekt badaczy i badaczki. Nie będę tu przedstawiał jakby bardziej szczegółowych wniosków z tych badań. Raporty są dostępne w internecie i bardzo gorąco je polecam. Ograniczę się tylko do takich dwóch krótkich uwag. Po pierwsze, choć w kolejnych latach po 2015 roku dyskurs antyuchodźczy nie był już aż tak silnym wątkiem dyskusji politycznej jak w 2015 roku, to nawet jeszcze przed kryzysem humanitarnym na granicy polsko-białoruskiej temat pozostawał żywy, taki mocno zakorzeniony i zarządzanie strachem przed figurą uchodźcy pozostawało wciąż jednym ze sposobów budowania poparcia politycznego części ugrupowań. W międzyczasie oczywiście te nienawistne dyskursy obierały kolejne grupy. Pamiętają Państwo 19-20 rok to są chociażby między innymi osoby LGBT i tu nie sposób przypomnieć niesławnej roli również mediów publicznych tak zwanych, chociażby dokument Inwazja również.
I pana prezydenta.
Jednak te ksenofobiczne figury wykorzystane od 15 roku pozostawały na tyle silnie ugruntowane, że kiedy pojawił się kryzys humanitarny na granicy polsko-białoruskiej, badacze i badaczki zaangażowane w monitorowanie zauważyły, że zaktualizowanie tych figur nie wymagało specjalnie tym razem takiej pracy mobilizującej ze strony polityków czy mediów. Ona oczywiście też była. Już nie będę, to są wciąż świeże wydarzenia, nie będę przypominał różnych haniebnych konferencji, ale było to na tyle wciąż, no właśnie, silne, że poniekąd zaktualizowało się spontanicznie. Pojawiły się za to bardziej subtelne, jeśli tak można powiedzieć, formy dehumanizacji odwołujące się do retoryki wojny hybrydowej. Retoryki, w ramach której osoby przekraczające granice były sprowadzane do narzędzi w rękach Łukaszenki, do broni demograficznej, co bez uruchamiania tych takich bardziej klasycznych klisz ksenofobicznych wiązało się z usprawiedliwianiem przemocy, czy wręcz nawoływaniem do przemocy, zwłaszcza w połączeniu z tą retoryką ochrony granic.
I charakterystycznym przejawem tej, aczkolwiek to jest mało fortunne sformułowanie, bardziej subtelnej formy dehumanizacji było nadawanie tym argumentom takiego waloru racjonalności, oparcia na chłodnej kalkulacji rozumu, w przeciwieństwie do, zgodnie z tą retoryką, dziecinnych, naiwnych odruchów serca, które uzasadniałyby pomoc humanitarną. A mówię o tym dlatego, że te inne formy dehumanizującej retoryki stanowią duże wyzwanie dla częściowo zautomatyzowanych narzędzi badawczych. Oczywiście w ogóle badanie mowy nienawiści jest trudne z uwagi na kontekstowy charakter mowy nienawiści. Słowa klucze są czymś, co nie zawsze działają, ale sięganie po coraz bardziej subtelne formy, inne formy jest pewnym wyzwaniem, jeśli ma być to robione w sposób bardziej zautomatyzowany, a częściowo na jakimś etapie jest to konieczne, jeżeli no, właśnie mam ambicje takiego szerszego monitoringu. A po drugie, niestety pokazuje to takie duże możliwości mutacyjne i adaptacyjne nienawistnych form wypowiedzi, co pozwala wykorzystywać te formy również do zyskiwania poparcia politycznego różnych grup wyborców, tak? Znaczy do pewnych grup wyborców może bardziej przekonywać o klasyczne zarządzanie strachem w postaci tego demonicznego obcego, o bardziej klasycznych kliszach ksenofobicznych, a do pewnych grup wyborców, którzy no właśnie wolą myśleć o sobie jako takich chłodno myślących, ta retoryka broni demograficznej, narzędzi może być skuteczną formą budowania poparcia. I na tym zakończę, zachęcając do lektury tych świetnych raportów. Te badania również będą kontynuowane, to już mogę zapowiedzieć.